No właśnie, Maciej, powiedziałeś przed chwilą, że mamy różne typy hostingów, co już na pewno jest dodatkowym, jakby gdybym miał otworzyć sklep internetowy, no to już od razu bym się zaczął zastanawiać, który typ jest dla mnie, ale czym się tak naprawdę różni? Bo rozumiem, że jest hosting współdzielony, później mamy jakie jeszcze hostingi?
Mamy serwery wirtualne, czyli inaczej zwane VPS-ami, VPS lub VPS i serwery dedykowane.
Mhm. Mhm. Okej, i czym one się różnią od siebie?
Hosting współdzielony polega na tym, że na jednym serwerze fizycznym, serwerze dedykowanym, utrzymujemy od kilkunastu do kilkudziesięciu kont.
Mhm.
Konta jest to wydzielone miejsce dla poszczególnych klientów. Czyli jeśli masz konto o pojemności, nie wiem, 100 gigabajtów, no to oprócz Ciebie podobne konta na przykład ma jeszcze kilkanaście, kilkadziesiąt osób.
Mhm. Czyli wszyscy jesteśmy na tym samym serwerze, czyli na tym samym komputerze fizycznie, jakby można powiedzieć.
Tak.
Mhm.
Korzystacie z procesorów, z tych samych procesorów, które działają w tym serwerze, z tej samej pamięci RAM, z tej samej powierzchni dyskowej.
Mhm. Okay, to źle?
Ma to swoje ograniczenia oczywiście, natomiast ma zalety.
Okej. A zalety?
Podstawowa zaleta jest taka, że korzystanie z takiego hostingu współdzielonego jest proste.
Mhm.
Tak jak powiedziałem przed chwilą, instalacja, uruchomienie strony jest coraz łatwiejsze i nawet laik powinien sobie z tym poradzić.
Mhm.
Drugą zaletą jest cena. Korzystanie z takiego hostingu kosztuje powiedzmy od kilkudziesięciu do kilkuset złotych rocznie.
Mhm.
Natomiast ograniczenia wynikają m.in. z tego, że na jednym serwerze działa wiele kont hostingowych.
Mhm.
Powoduje to taką sytuację, że jeśli jeden z użytkowników przekracza dosyć znacznie swoje parametry, czyli na przykład na jego stronę zostaje skierowany duży ruch, wtedy cały serwer ma problem z wydajnością, co może skutkować tym, że pozostałe konta użytkowników też działają gorzej, prawda?
Mhm. Okej. Jednocześnie rozumiem, że czyli tak, jeśli ja dopiero, można powiedzieć, zaczynam swoją przygodę ze sklepem internetowym, to może ten hosting współdzielony jest dla mnie ok, bo też jest stosunkowo łatwy w prowadzeniu. Rozumiem, że jest też niewielka cena, co na pewno na początku też się bardzo liczy, ale teraz w momencie, powiedzmy, że mój sklep zaczyna w jakimś tam sensie rosnąć, ma coraz większy ruch, mam chęć założenia coraz większej ilości skrzynek o coraz większych pojemnościach, to co ja powinienem wtedy zrobić? Rozumiem, że powinienem wtedy przenieść, że tak powiem, ten hosting zmienić na jakiś inny, tak? I wtedy jaki to byłby hosting?
Jeśli rozmawiamy o starcie sklepu, to tutaj rozróżniłbym kilka sytuacji.
Mhm.
Jeśli rozpoczynasz swoją działalność, właśnie stworzyłeś markę, wymyśliłeś logo i ogólnie rzecz biorąc Twoja marka nie jest znana, to wydaje mi się, że hosting współdzielony jest dobrym rozwiązaniem, ponieważ pozwala Ci przetestować swój pomysł na biznes bez ponoszenia wyższych kosztów, a na początku, czyli w sytuacji, kiedy ruch na stronie jest niewielki, to spokojnie wystarczy, że tak powiem.
Mhm. Mhm.
Druga sytuacja jest taka, że posiadasz już markę, która jest rozpoznawalna, ale jeszcze nie działa w internecie.
Okej. Mhm.
Przykładowo prowadzisz sieć sklepów z odzieżą, z butami, Superboot, i Superboot chce wejść w sprzedaż internetową.
Tak. Mhm.
Wtedy uruchamiając sklep internetowy warto liczyć się z tym, że Twoja marka jest już rozpoznawalna i łatwiej będzie Ci przekonać ludzi do zakupów, do wejścia na stronę, więc ten ruch naturalnie będzie większy niż przy sklepie, który startuje całkiem od zera. Wtedy lepiej jest zainwestować w mocniejszą maszynę. Takim rozwiązaniem jest właśnie serwer wirtualny, VPS, lub serwer dedykowany.
Mhm.
To już w zależności od tego, jak dużego ruchu się spodziewasz.
Okej, Maciej, no to już teraz powiedziałeś, jak działa mniej więcej hosting współdzielony, a teraz jakbyś opowiedział, to w czym lepszy jest VPS?
VPS przede wszystkim różni się od hostingu współdzielonego tym, że na jednym serwerze fizycznym jest uruchomionych mniej usług.
Mhm.
Poza tym każdy z klientów ma zagwarantowane pewne zasoby. Jest to wyrażane w procentach użycia procesora. Co to daje?
Mhm.
Przede wszystkim taki sklep internetowy działający na serwerze VPS może obsłużyć większy ruch. Aplikacja tego sklepu może po prostu korzystać z mocy obliczeniowej procesora w większym stopniu niż w przypadku serwera, w przypadku hostingu współdzielonego.
Mhm.
Dodatkową zaletą jest to, że pozostali użytkownicy danego serwera, na którym znajduje się Twoja usługa, nie mają aż takiego wpływu na działanie Twojej usługi. Jest on po prostu mniej wrażliwy na pozostałych użytkowników, którzy przekraczają parametry.
Jasne, a serwer dedykowany?
Serwer dedykowany jest to usługa, kiedy dostajesz do swojej dyspozycji całą fizyczną maszynę, czyli cała moc obliczeniowa procesora, cała pamięć RAM i wszystkie dyski twarde są do Twojej dyspozycji.
Jasne. Okej.
Jest to rozwiązanie najdroższe, ale dające też najwięcej możliwości. Po pierwsze wydajność, tak jak powiedziałem.
Mhm.
Po drugie masz największe możliwości, jeśli chodzi o instalowanie własnego systemu operacyjnego, skryptów, bibliotek.
Czyli pełna dowolność.
Pełna dowolność, cała zabawka jest dla Ciebie.
Mhm. No właśnie i teraz z jednej strony to ja rozumiem, że tak, należy na to spojrzeć w taki sposób, że hosting współdzielony to jest taki, bym powiedział, najsłabszy, ale najtańszy, potem mamy te VPS-y, później mamy te serwery dedykowane, ale jednocześnie stopień trudności jakby z mojej strony jako klienta radzenia sobie czy zarządzania tymi usługami też rośnie, czyli ja muszę mieć więcej wiedzy albo mieć kogoś, kto to mi pomoże, że tak powiem, no pomoże mi, że tak powiem, się z tymi zabawkami, wiesz, zapoznać i tak dalej. I powiedz jakby to jak ja mam wybrać? W sensie na początku swojej drogi, że skąd mam wiedzieć, co jest dla mnie tak naprawdę na dzień dzisiejszy najlepsze?
Gdybyś przyszedł do mnie dzisiaj i powiedział, że otwierasz sklep, taki całkiem początkujący, powiedziałbym Ci, żebyś wziął sobie mocne konto hostingu współdzielonego.
Mhm. Mhm.
Powinno to w pełni zaspokoić Twoje potrzeby na początku działalności sklepu. Serwer VPS doradziłbym Ci w momencie, kiedy chcesz postawić sklep internetowy na skrypcie Magento, ponieważ jest to skrypt, który wymaga dosyć dużych zasobów i na hostingu współdzielonym zwykle działa po prostu wolno, więc serwer VPS jest lepszy w przypadku niektórych skryptów oraz w przypadku sklepów większych.
Mhm. Okej.
Natomiast serwer dedykowany to już jest rozwiązanie dla dużego, rozwiniętego sklepu.
Czy wiesz, że klienci sklepów internetowych kupują o wiele mniej w sklepach, do których nie mają zaufania? Czy robisz wszystko, aby bezpieczeństwo na Twojej stronie było na jak najwyższym poziomie? Kliknij link poniżej lub link z ikoną po prawej stronie i pobierz całkowicie darmowy materiał, dzięki któremu dowiesz się, jakie parametry hostingu pozwolą Ci zagwarantować najwyższe bezpieczeństwo dla Twoich klientów. Zatem nie czekaj, pobierz już teraz i odnotuj wzrosty sprzedaży.